Cześć, tu Król TupteK. Dzisiaj wam opowiem moją historię, jak zostałem zhakowany. Także zaczynajmy. Tak, zostałem zhakowany. Nie usunąłem jeszcze tych postów, gdzie pisali hakerzy. Czy haker, czy hakerka lub grupa hakerów. Ale zejdźmy na dół. Tutaj prosiłem o pomoc, ale w sumie to mi nic nie dało, dalej mnie hakowali. O! My level is hard, czyli mój level jest nie. Hard to było coś trudny, trudny. Mój level jest trudny. Hacked. Zhakowany. Właśnie pisałem z mojego pobocznego konta, żeby oddał mi konto, ale on mnie nie posłuchał i zaraz, zaraz tam 4 osoby tam odpowiem. Tutaj właśnie zaczynałem, ale to było oczywiście z tamtego konta pisałem ja, bo to było zhakowane wtedy. Ja napisałem ej, a ten haker napisał co? Ja napisałem oddawaj moje konto i on napisał nie. No i ja tak w myślach, taka szybka matematyka. Jak on mi nie odda konta, to będzie łatwiej je odzyskać. Bo jak prosi się hakera o oddanie konta, oczywiście, że wam nie odda. Tak, będziecie go dalej prosić, wam nie odda, to zostaje wam tylko wejść w ustawienia, znaczy na stronie logowania. Zapomniałem hasła i odzyskać hasło. Oczywiście haker zmienił mi e-maila. Jeszcze wam powiem, jak właśnie odzyskać tego e-maila. Tylko, że jak mi się uda wejść w pomoc. Tam było takie pomoc i nie wiem, jak to wam to dalej powiedzieć, ale odzyskałem e-maila. O, w bezpieczeństwo da się wejść, no ludzie.
Ja chcę. O, chcę usunąć użytkownika. Nie no, nie chcę. No wejdź mi w pomoc. Bym musiał się chyba relognąć. Ale potem, jak odzyskałem e-maila, to haker mi wydał 5K Star Points. Miałem właśnie 5000, nie, nie, nie więcej. 8000, ale tych groszy tam nie wliczam w to. Jeszcze nie pisał tu z nikim. O, tutaj pozdrawiam. O, pisałem, współczuję właśnie. Dziękuję. Dla tych, którzy mi współczują. Właśnie pozdrawiam Pamela Miss MSP. Tutaj Jolcia 12300 pyta, jaki kanał? Jaka nazwa kanału? Teraz wszyscy będą się... Gabis 123. Pozdro, ty, pozdrawiam. Iwcia 09 pyta, jaki kanał? Tak. I jeszcze chciałbym wam na koniec powiedzieć, że jak widzicie jakichś hakerów w kawiarni, to radzę wam nie pisać, bo możecie skończyć jak ja. Dziękuję, że wytrwałaś lub wytrwałeś do końca tego odcinka. Jak wytrwałeś lub wytrwałaś, napisz. Co tu napisać? Hashtag MSP. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć!